Rozpoczęły się wakacje na sportowo. To cykl turniejów koszykówki 3x3 połączony z treningami z UKS SP27 Katowice.
Można powiedzieć, że jeden z lepszych turniejów pod kątem zainteresowania, szczególnie właśnie w kategoriach młodzieżowych. No musieliśmy już pewne drużyny też na rezerwę dać, no bo nie byliśmy w stanie aż tyle drużyn zapisać, także no widać, że to pokowidowe zainteresowanie i ta aktywność jest naprawdę wśród młodzieży i dzieci widoczna. Mamy cztery kategorie wiekowe. Zwykle staramy się właśnie tak to dzielić, żeby ci najmłodsi mieli osobne rozgrywki i również ci starsi, a na sam koniec jeszcze późniejszym popołudniem zaczynają już grać zawodnicy Open, a w tym roku pierwszy raz wprowadziliśmy też kategorię seniorską, tak ją ładnie nazwaliśmy, plus 40. Też kilka drużyn się zgłosiło, no jesteśmy ciekawi, jak to wyjdzie.
No jest ciężko, bo gdzieś tam tego zgrania nie ma, ale się staramy i każdy mecz wygląda lepiej.
Ale duży plus jest taki, że w końcu zrobili nam kategorię dla dziewczyn i gramy z dziewczynami, a nie z chłopakami. Także jest plus, jest coraz lepiej.
No, zajęliśmy drugie miejsce. Przegraliśmy dwa mecze, ale fajnie się grało, to najważniejsze w sobotę. My już nie pierwszy raz jesteśmy i myślę, że fajnie będzie, że będzie za rok kontynuacja tego. Przyjedziemy na pewno.
Dzisiejsza edycja jest 17. edycją, ale pierwszą tegoroczną, więc otwieramy wakacje na sportowo. Od poniedziałku rozpoczynamy treningi z dziećmi i młodzieżą, która zostaje właśnie w mieście, a chciałaby się poruszać na sportowo, spędzić ten czas. A przed nami jeszcze dwa turnieje. Ostatnia sobota lipca, ostatnia sobota sierpnia, także serdecznie zapraszamy.
Kolejna edycja turnieju zaplanowana została na 31 lipca. Wszystkie rozgrywki odbywają się na boiskach Szkoły Podstawowej nr 27.